Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Posłuchajcie, bratkowie, temat bardzo trudny. Podzielę wam go na cztery części, żeby była jasność przekazu. Jak już wiemy, przerabiają nam Kościół na pogański i przygotowują go do jednej światowej religii. Synod potrwa dwa lata, żeby pomału wdrążyć do Kościoła te pogańskie przemiany i zwyczaje. Potem około roku dwa tysiące dwudziestego piątego powinien zwołać się sobór, by to wszystko zatwierdzić wraz z nową religią Antychrysta. Do rzeczy. Pojawiły się w polskim kościele monstrancje, które bluźnią Matce Bożej. Pachamama to nie przypadek. Chcą zrobić z Matki Bożej taką słodką Matkę Ziemię. A jakie są tego początki? No to spójrzmy. Zdjęcia nie kłamią. Jorge Mario Bergoglio, głoszący inną Ewangelię, posiadający ducha antychrysta w sobie, osoba, która wspiera sodomitów, a to, co katolickie usuwa i niszczy, nie może zwać się ojcem, a już na pewno nie świętym. Antychrystowi przygotowuje mu w bardzo prosty i spokojny sposób drogę, przekształcając Kościół Jezusa w pogaństwo globalne. To, że nie wierzy w Boga, jest tak jawne, że tego nie da się ukryć. Przede wszystkim nie nawołuje do nawracania, ale raczej toleruje grzech i nawet się z nim brata. Katolików tradycji na synod nie zaprosił. Za to szamanów i sodomitów pełna chata. Rozpustników, bałwochwalców i promotorów aborcji. No cóż, zmienia nawet Ewangelię pod siebie, o czym mówiła Matka Boża w Osuchowej. Zwyczaje, obyczaje na różnego rodzaju pogaństwo i sodomię. Jest najgorsze, że zaczyna się to w Polsce i to od samego Niepokalanowa. Urządzili sobie kaplicę stałej adoracji. Mówią, że taki był zamysł świętego Maksymiliana Kolbego. Tak? No to zaraz sobie zobaczymy, jaki był to zamysł. Przez tak zwany przypadek wpadł mi w ręce list świętego Maksymiliana. Patrzcie na zdjęcia i słuchajcie, co mówię. List się wam wyświetli na ekranie. Oto treść listu. Święty Maksymilian Kolbe do ojca Floriana Koziury z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego. Wyobrażam sobie piękną figurę Niepokalanej w wielkim ołtarzu, a na jej tle pomiędzy rozłożonymi rękoma monstrancja w ciągłym wystawieniu Przenajświętszego Sakramentu. Bracia na zmianę adorują.
Takie było pragnienie. A ludzie mówią, że braciszków tam nie ma. To skomentujmy sobie to. Przede wszystkim figura Niepokalanej katolicka wygląda tak. Na kuli ziemskiej depcze łeb wężowi, czyli szatanowi. To monstrum bez nóg, jak i w Medjugorje. Czy ta skrzynka ma być ołtarzem katolickim? Kpina! Czy taki ołtarz widział święty Maksymilian? Na pewno nie. A na jej tle monstrancje. W niej została umieszczona, a nie na jej tle, czyli poniżej, pomiędzy rozłożonymi rękoma. Tak mniej więcej widział to święty Maksymilian. Przepiękną, niepokalaną matkę. Ta skrzynia bez nóg została wykonana w Gdańsku, mieście wolnomularzy masonów. Chyba w tej samej pracowni, co powstała masońska Golgota Beskidów. No i co, braciszkowie, nie ma wam wstyd? Święty Maksymilian zawsze miał taką niepokalaną, która depcze łeb szatanowi. To, co żeście tam wstawili, to największa zniewaga dokonana na wizerunku Matki Bożej Niepokalanej. Jak w Medjugorje pojawił się demon w światłości i wietrze, tak teraz bez nóg w Niepokalanowie. Monstrancje katolickie zmienione na wzór Pachamamy Matki Ziemi. Teraz będą chcieli się usprawiedliwić, ale obrazy mówią same za siebie. Za to, coście zrobili Niepokalanej, będziecie przy głównym ołtarzu adorować dzień i noc w ramach zadośćuczynienia. Jeśli ta kaplica masońska Matki Ziemi Pachamamy nie zostanie usunięta i nie będzie tam dokonana ekspiacja, błogosławieństwo tego domu zostanie wam odebrane, a mury spustoszeją. A teraz zobaczcie, jak wyglądają katolickie adoracje. Przepiękne zdjęcia z zamysłu świętego Jana Bosko i nie tylko. Kościół pełen wiary, a nie jakieś, jakiś świetlistych dyskotekowych świateł. I nie pozwólcie sobie tego odebrać. Krzyczeć głośno i stawiać mocny opór złu i przestępcom liturgicznym. Już za czasów proroka Jeremiasza czcili bałwany i Baala. I jak to się skończyło? Dom został spalony, a za czczenie pogańskich bożków i boginie. Teraz drugi temat. I to są już mistrzowie świata, nawet się z, z tym nie kryją. I nie dawać ani grosza na Niepokalanów, ani na kult, dopóki nie powrócą, przywrócą dawnego blasku tym miejscom. I znów zobaczymy, kto jest inspiratorem tych ołtarzy i tej przemiany. A w kult powiesili sobie diabła. Mówią, że to Chrystus zmartwychwstały. Kpina! Cóż, jaki pasterz, takie barany.
Wiemy, że to nie katolickie. Usuwają krzyże, bo nie pasują do nowej religii antychrysta, globalnej religii. Krzyż jest zgorszeniem dla Żydów i głupstwem dla pogan. Masońskie monstrancje to już ohyda i spustoszenie. Promotorzy judaizmu, przed którym święty Paweł nas ostrzegał, by nie wracać do niego. Oni za ojca diabła mają. A tak powinien wyglądać w waszych parafiach Chrystus zmartwychwstały, a nie to, co wam ci Judasze promują. W dodatku Chrystusa wyrzucili do ciemnicy gdzieś w kąt, a sobie postawili trony masońskie, a wy tych darmozjadów wołów nieużytecznych utrzymujecie. No cóż, jakie wnętrze pasterza, tak się uobecni one na zewnątrz. Śmiało można powiedzieć, że wszyscy, którzy uczestniczą w tym wszystkim, stali się już poganami. Ani się nie sprzeciwili. No cóż, przez te wszystkie ruchy pogańskie z zachodu, tak zwane neokatechumenat, charyzmatycy, fałszywi egzorcyści i odnowy niby to w Duchu Świętym z rączkami w górze na stojąco, bo ich kolana bolą, złamali wasze kręgosłupy katolickie. To taka fałszywa miłość, nie mówiąca o grzechu i sprawiedliwości Bożej. Żeby nie przedłużać, idźmy dalej. Teraz zobaczycie, jak wyglądają prawdziwe katolickie monstrancje. Teraz patrzcie, wy, tam bracia, braciszkowie w Niepokalanowie, jak powinny wyglądać monstrancje. Nawet papież daje wam kierunek. To nie to, co u was stoi w tej kaplicy, jakieś dziwactwo w skrzyni, co bluźni kochanej naszej matce Niepokalanej. Te światła w kaplicy to jak na dyskotece. I jak to jest? Jak człowiek jest pusty w środku, to musi czymś tę pustkę wypełnić, a najlepiej światełkami, żeby były większe emocje, a z nich uniesienie ducha. Tylko nie tego, co trzeba. To z braku po prostoty i pokory powstało to pomieszczenie. A mówiła Matka Boża, że zakony będą w rozpuście z braku pokory i wiary? Mówiła to w La Salette. I co, zaprzeczycie? W Jasnej Górze to już nawet nie wspomnę. Tam dopiero to już jest Sodomia. Idźmy dalej ku końcowi.
No to wybierajcie. Macie wybór. To jest nowa religia, którą wdrążają wam do kościoła, czyli pogaństwo, albo katolicka prawdziwa. Ja myślę, że w Niepokalanowie i wielu parafiach powinni się wstydzić, ale znając życie będą się tłumaczyć tylko z czego? Mają przecież czarno na białym. No cóż, poganie będą swojego bronić. A święty Maksymilian kochał Niepokalaną depczącą węża, a braciskowe skrzydlaty z Niepokalanowa tak wysoko odfrunęli na emocjach, że wolą bez węża. Żeby ich czasem nie dopadli ci od zwierząt, wiecie, żeby ich do sądu czasem nie podali za znęcanie się nad wężem. Wiecie co? Weźcie sobie to do serca. To nie są moje słowa. Bóg Ojciec kiedyś powiedział: widziałem, że nikt nie przeciwstawił się tym nieprawościom i bardzo się zasmucił. No właśnie, ja nie będę mojego Boga Ojca zasmucał i będę się sprzeciwiał tym pogańskim nieprawościom i gorszycielom. Otwórzcie oczy i pomyślcie dobrze, coście zrobili z Matką Niepokalaną i do czego żeście dopuścili w waszych przyparafialnych kościółkach. Wilki i najemnicy są w waszych owczarniach, a wy nic. Pamiętajcie, co powiedział Pan Jezus. Jeśli się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Ja to doskonale rozumiem. Spójrzcie na te dzieci. Czy jeszcze któryś z was tak potrafi wziąć do ręki krzyż i ucałować ranę Chrystusa? Ja to robię dziennie. Stary koń, a wy? Albo ucałować figurkę Maryi, jej wizerunek, jak małe dziecko. Potraficie jeszcze tak, braciszkowie i ci, którzy tam przychodzicie? I wy wszyscy? Dziś figurki i krzyże są wyrzucane na śmietnik, a zastępują je ciemnymi jak smoła demonicznymi postaciami w parafiach. Kaplicę Matki Bożej przekształca się w siedlisko Matki Ziemi Pachamamy i to bez nóg. To by było na tyle. I żeby nie było, to wiecie, że bardzo kocham Matkę Bożą Niepokalaną, Najświętszą Maryję Pannę, tę prawdziwą, a nie tą zmutowaną przez ludzi czczących pogaństwo. Zastanawiam się tylko, gdzie są ci wojownicy i rycerze Maryi. Czy nie widzą, że profanują jej wizerunek? To nie rycerze ani wojownicy. Szkoda słów na nich. Żeby być wojownikiem i rycerzem, to najpierw potrzeba być niewolnikiem Maryi.
Grzecznie czekać, kiedy królowa i twoja pani powoła cię do walki o wiarę i Kościół jako rycerz i wojownik. A wszystko wywodzi się z niewolnictwa, uniżenia przed swoją panią w pokorze. To z braku pokory i gorliwości o dobre imię swojej pani nigdy nie zwalczą śmierci i życia. Przepraszam, nie zawalczą na śmierć i życie. To będą stali na rogach i trąbili, co to nie my. Nawet się oznaczą wszyscy razem dookoła. To tyle, bratkowie. Proszę was z całego serca, byście umieścili ten film na waszych kanałach i poroznosili znajomym, żeby ich uświadomić, że dzieje się źle w Kościele w Polsce. Wam, braciszkowie z Niepokalanowa, życzę skruchy i przemiany tej masońskiej kaplicy na taką, jaką widział święty Maksymilian. Jak chcecie, to wam pomogę. Mam to przed oczami. Przepiękną Niepokalaną na pięknym ołtarzu, a za nią wielki witraż serca Pana Jezusa, pomiędzy rozłożonymi rękoma piękna katolicka monstrancja. Na ołtarzu zawsze świeże, przepiękne kwiaty, a z boku święty Maksymilian klęczący z braćmi zmieniającymi się co jakiś czas na wiecznej adoracji. No cóż, nam prawdziwym katolikom tylko pomarzyć o zamyśle świętego Maksymiliana. Trzeba pocieszyć się pogaństwem, paczamamą bez nóg. Omijajcie to szerokim łukiem i ani grosza. Może jak zubożeją, to wróci rozum i pokora. To tyle, bratkowie. Walczcie o Kościół i wiarę, bo Bóg to wszystko widzi, kto po jakiej stronie stoi. A teraz niech wam Pan Bóg błogosławi. Matka Boża Niepokalana prowadzi po drogach Syna do Syna. Brońcie wiary i Kościoła i waszej Matki Niepokalanej do ostatniej kropli krwi. Walczcie! Nie bójcie się. Bóg jest z wami.